Jesteśmy na fantastycznym wydarzeniu dla młodzieży. Ogólnopolski konkurs organizowany przez Powiatowy Zespół Szkół nr 1 w Pszczynie. My jako Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna jesteśmy partnerem tego wydarzenia i też patronem tej szkoły. No, jesteśmy pod wrażeniem przede wszystkim ogromnego zaangażowania nauczycieli i takiego fantastycznego ducha, który udziela się tutaj wszystkim uczestnikom, a więc i nauczycielom, opiekunom drużyn i uczniom, którzy przyjechali z całej Polski.
Przygotowania uczniów polegały na używaniu, rozwiązywaniu testów na platformie jednego z portali branżowych. Mieli 50 pytań w formie testu. Baza pytań 1300 bądź 1400. W konkursie było zgłoszonych 37 szkół z całej Polski. Wyłoniliśmy dziesiątkę tych finalistów, którzy no już muszą teorię przenieść w praktykę. Także na finale mają 9 konkurencji finałowych, w których się muszą zmierzyć.
Jednym z najważniejszych problemów branży motoryzacyjnej jest brak dobrze wykształconych ludzi do pracy i to dotyczy i producentów części, i dystrybutorów, i również warsztaty motoryzacyjne. W związku z tym cały projekt Autofachmana jest o tyle fantastycznym rozwiązaniem, że rozwiązuje te problemy, jeden z najważniejszych problemów branży motoryzacyjnej, dlatego też całym sercem wspieramy ten projekt.
Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna bardzo dbamy o tą warstwę edukacyjną. Bardzo nam zależy na tym, aby przedsiębiorcy, którzy inwestują tutaj swoje środki w województwie śląskim, mieli też dostęp do solidnie przygotowanej kadry pracowników i myślimy, że tego typu forma współpracy przy takich wydarzeniach jak konkurs Autofachmana czy turniej spawalnictwa wirtualnej rzeczywistości są to tego typu kierunki, które pokazują, jak duży potencjał mają uczniowie w naszym województwie, jak są to zdolni ludzie i przede wszystkim młodzi ludzie, przed którymi wielka przyszłość.
Bardzo zależy nam na tym, żeby te zawody postrzegane jako trudne, czasami jako nieatrakcyjne, trudne fizycznie, jako brudne, kojarzyły się uczniom, którzy rozpoczynają naukę z taką wysokiej jakości technologią. I teraz wirtualna rzeczywistość to rzeczywiście pozwala nam na zbudowanie takich narzędzi, które dają możliwość rozwijania tych kompetencji zawodowych w sposób absolutnie fascynujący. Tak? Widać tutaj 7 drużyn, to są drużyny z naszego województwa, uczniowie klas drugich techników, którzy rozpoczęli kształcenie w zawodzie technik spawalnictwa.
I chcemy im pokazać, że tak naprawdę ich wybór kształcenia zawodowego otwiera im niezwykle szerokie horyzonty i niezwykle otwarte możliwości zatrudnienia na rynku pracy. I że to jest dobra nauka.